Cześć. Patrząc na moją fryzurę, to chyba można odgadnąć bardzo łatwo, jaka jest pogoda. Pada, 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 pada za oknem i jest nieprzyjemnie jak na styczeń. No ale coś tam mówiłam ostatnio, coś o końcu zimy. W każdym razie wróciłam dzisiaj, teraz z Auchana i pokażę Wam, co kupiłam, bo jednak te paragony grozy dochodzę do wniosku, że są groźne. <laughs> A teraz uwaga, odwracam. Tak. Pam, pam, pam. Co tu mam? Ojej, o, strasznie ciężkie postawił mi to mój mąż. Ale dobra, jakoś to będzie. Okej, więc mamy, uwaga, uwaga, folię bąbelkową, która będzie mi potrzebna do tego, żeby wysłać do dziadków prezent. Mogę ją rzucić na podłogę. Chleb tostowy. Tak, bo moje dzieci są tostożerne. Tutaj mamy słonecznik łuskany marki Presto, bo, uwaga, przyszło mi do głowy pieczenie keto chleba po tym, jak obejrzałam sobie u jednej z moich ulubionych gotujących. Do tego tak. A tu mamy, widać, widać, łupina babki jajowatej, również do tego chleba. <laughs> Idę dalej. Makaron kokardki, bo będzie dzisiaj znowu sałatka makaronowa. Moja Coca-Cola Zero, tak, której się zaraz napiję, bo lubię. Teraz uwaga, czy wiecie, że Coca-Cola Zero jest droższa niż Coca-Cola zwykła? Dwa razy praktycznie, no ale. Tutaj mamy kukurydza super słodka, tak jest made in Auchan, ale jest super słodka i jest bardzo fajna do sałatek. Baterie, które u nas idą w ilościach hurtowych do zabawek naszych dzieci. Aha, baby wipes, chusteczki. Tak, od moich synów. Musztarda, bo mój mąż sobie bez niej nie wyobraża życia. Tu jest coś, co kocham i polecam i też YouTube made me buy it. Wątróbki dorszowe z ryby, no po prostu genialne do pasty rybnej. Rzecz, bez której mój mąż jeszcze bardziej nie może żyć. Majonez kielecki. Ja jestem team winiary, on jest team kielecki. Fokusuj, trudno. Tak, on to słyszy i się pewnie śmieje. Idziemy dalej. I tu mamy co? Pumpkin, pestki dyni, również do tego keto chleba. Parówki serowe z cheddarem, te są po prostu wybitne, kocham i uwielbiam na ciepło na śniadanie. Szczypiorek. Uwaga, jabłka. Paragon grozy. <laughs> Tak. A tu jest, trochę mi to się wzięło i spięło, ale to nie jest zielenina, czyli koperek pomieszany z pietruszką. Dalej jeszcze jedne chusteczki.
Jogurty dla moich dzieci z probiotykami Jogobella. Raz. Aha, tak, dwa. Wypadło mi. Wypadło mi, wypadło mi. O, proszę bardzo, dwa opakowania, ale jest jedno na górze. I teraz coś, z czego ja jestem dumna i nie wiem, czy wy też tak robicie, ale to jest ser twarogowy. Uwaga, z tą żółtą naklejką, że nie marnujemy, ratujemy. Ja akurat mam to do siebie, że jak idę do sklepu na zakupy żywieniowe, to zawsze, ale to zawsze biorę coś z krótką datą ważności. Właśnie nie marnujemy, ratujemy. To ja przynajmniej w taki sposób mogę się jakoś przyczynić do ratowania tej planety, nie? Serek topiony na kanapki z szynką kremowy. Dalej. Aha, tu jest tak, sok marchewkowo-brzoskwiniowy. Lubię bardzo, bardzo, bardzo. Okej, marchewka. Marchew. Okej, a dalej jeszcze po raz drugi parówki z szynki. I ziemniaki, ale pewnie to jest bardzo mało ciekawa rzecz, więc mogę ją od razu dać na podłogę. Okej, i tutaj coś, co piją moje dzieci. Moje dzieci to są kubusiopijcy dwa po prostu. Tu jest kubuś, jeden, drugi. Okej, i teraz tak dalej. To jest paczkomat, tym się nie interesujmy. Tak. Tu dalej mamy jeszcze chleb. Jeden, drugi, trzeci. Bo teraz niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który nie kupuje chleba, nie? Okej, a teraz byłam w Rossmannie, bo musiałam kupić sobie szampon do włosów i kupiłam sobie czapkę w stylu Dini. Na dół. Więc to jest odżywka do włosów. Nigdy takiej nie miałam. Fokusuj. To jest Banana Hair Drink i ona, uwaga, uwaga, ma dawać na włosach efekt tafli szkła, tafli wody. Ma być tak wygładzona. No bardzo jestem ciekawa, czy się to uda, bo moje włosy, no to generalnie rzecz biorąc... Moment, się pokażę, jak już mówię. Moje włosy są, jak widać, bardzo się puszą i... O, jak się przybliżyło strasznie. Hej, hej, hej. O, teraz. Teraz chyba okej. Dobra. Pewnie nacisnęłam coś na tym tripodzie. W każdym razie moje włosy są, jakie widać. Są bardzo, ale to bardzo puszące się i... To ciekawa jestem, czy jakakolwiek odżywka cokolwiek im pomoże. No ale nóż, nóż widelec. No i szampon Smoothie, naturalna odżywka Neoboa. Tak. I co? I tak. To jest, tam to był szampon, to jest odżywka do tego. I co? I jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze jedna rzecz. Uwaga, kupiłam pierwszy raz od 5 lat róż do policzków, ponieważ skończył mi się i to jest po prostu... Jestem z siebie mega, mega dumna. Kolor pokażę innym razem. To jest kolor Rose d'Or. Jestem z siebie mega dumna, że udało mi się wykończyć róż do policzków, bo nie każdemu się to udaje. A mi się udało. Także kupiłam sobie wreszcie nowy. Zastanawiałam się nad Rose Petal z Maca w kolorze właśnie Rose Petal, ale no kurczę, no cena prawie 200 zł za ten róż, to stwierdziłam, że no bez przesady, bez przesady. Ten był o wiele tańszy, a poza tym róże z Bourjois też są mega, mega polecane. Dobra, a teraz rzecz, którą mniej lubię, czyli rozparcelowanie tych wszystkich zakupów po szafkach. I podsuszenie włosów, bo są kurczę naprawdę. No ale <laughs> potem się spotkamy za chwilę, Za chwilę się spotkamy, kiedy będę piec ten chleb twarogowy keto. Hej, hej, witam Was wszystkich z kuchni. Tak jak mówiłam, będę robiła ten keto chleb. Nie wiem, ile on ma wspólnego z keto. Ja się naprawdę na tych dietach nowoczesnych nie znam. Mi po prostu chodzi o chleb z ziarnami, który kiedyś, pamiętam, kupiłam w Awiteksie, a teraz już go niestety nie ma. Dobra, postaram się odwrócić kamerę i pokazać, co dokładnie robię i co tutaj mam. Haha, tutaj są zmieszane, tak, oczywiście będę używała do tego do pomocy Thermomixa, ponieważ skoro go mam, to dlaczego mam tego nie robić? Tutaj zmieszane są składniki suche. Z tego co pamiętam, to tu jest 25 gramów zmielonego siemienia lnianego. Oprócz tego 20 gramów łupiny babki jajowatej. To jest to właśnie, co kupiłam dzisiaj w Auchanie. Sól, łyżeczka i dwie łyżeczki proszku do pieczenia. No i teraz. Teraz tu więc, nie teraz. Tutaj mam wymieszane te... Nie. Tutaj wymieszane są wszystkie składniki suche, a teraz do Thermomixa będę wbijała jajka i mieszała to z serem. No niestety tego nie pokażę, jak to robię, gdyż ponieważ jedną ręką byłoby mi bardzo trudno. Za chwileczkę wracam. Ok. Mam wrzucone 3 jajka i 250 gramów sera twarogu tłustego. Ja miałam półtłusty, w sumie to nie wiem dlaczego, ale takie kupiłam. Dobra, ustawiam teraz Thermomix, czego pewnie nie będzie widać. Nie, nie widać, a może troszeczkę. Na 25 sekund na 3 i zobaczymy, jak to mi się... Ok, jest idealnie, możecie zobaczyć, idealnie ubity, może nie ubity, ale ukręcony krem, taki kogel-mogel z serem i jest to coś, co ja bardzo lubię, bo nie lubię takich grudek i grudki sera pewnie, gdyby nie było to dokładnie rozdrobnione, byłyby odczuwalne pomiędzy zębami podczas gryzienia, dlatego właśnie bardzo fajnie, że tak mi się za pomocą wysokich obrotów Thermomixa Rozbiły. Tak. I teraz biorę moje suche, lewą ręką, może mi się uda i nie wysypię, składniki i uwaga, uwaga, wsypuję je. O, poszło. Następnie znowu tak, zakładam pokrywę Thermomixa, a i to już będą troszeczkę mniejsze obroty. Uwaga, tu możemy podejrzeć, bo można zdjąć tą, jak to się nazywa? Miarka Thermomixa i można ją zdjąć. O, miesza się. Super. Dobrze. To niech się miesza. Ok, wszystko jest już wymieszane. Tylko kurczę, trochę mnie to niepokoi, bo pani Gabrysia na swoim kanale miała to wiele bardziej rzadkie, ale to nie wiem, może dlatego, że miała tłusty twaróg, ja mam półtłusty, no nie wiem, okej. Okay. Nadużywam tego słowa, no ale dobra, dosypuję tutaj trochę ziaren. Niech będą tutaj ziarna słonecznika. Następnie trochę sezamu. Sezamie, otwórz się. Tak. Tak. Dobra, i zrobię to ręką. Ziarna dyni. Uwielbiam, kocham i uwielbiam. Może mi się uda tak. Kocham i uwielbiam. Bułki z dynią, chleb z dynią. No to teraz. Dobra, ja to teraz wymieszam i przełożę do keksówki. Okej, no to chleb jest już w keksówce. Tak, obgryzionej tutaj przez szynszyla, o którym kiedyś opowiem, ale to już jest temat na zupełnie inną rozprawkę. No tak jak mówię, trochę mnie niepokoi fakt, że pani Gabrysia miała ten chleb u siebie na filmiku trochę bardziej leisty. No ale to może zasługa tłustego sera. Przyozdobiłam go tutaj, przyozdobiłam, doprawiłam, można powiedzieć, ziarnami. A teraz co? Piekarnik nastawiony na 180 stopni. Wkładamy. I co? I nastawiamy. Włącz się. Nastawiamy. No ale 40 z tego... Wróć z tego, co pamiętam. Tak. No. To ja nie mogę tego... O, jest. Dobra, już wiem, opanowałam. O, dotykowy panel. No, o, jest. Super, ustawiłam. <laughs> No, to niech się piecze. On za bardzo nie urośnie, bo za bardzo nie ma z czego, bo tam nie ma przecież glutenu, ale dodana jest mąka do pieczenia, więc zobaczymy. No bardzo jestem ciekawa. Okej, a teraz <clears throat> Thermomix.
Ustawiamy na mycie wstępne i na mycie po cieście. I wiecie co, między innymi właśnie, będzie teraz hałas, więc muszę go wyłączyć. Uwielbiam ten sprzęt, bo to jest jeden sprzęt, nie brudzenie różnych misek, miseczek, garnków, mikserów, końcówek. Nie, jeden sprzęt z jedną końcówką, który do tego jeszcze sam się umyje. Jak się umyje, to wrócę. Ok, a więc chlebek po upieczeniu wygląda tak. Urósł, zwłaszcza tutaj. Na razie jest miękki, jak to ciasto z sera. Po wystygnięciu dopiero zobaczymy, co to z niego będzie. No to czekamy na wystygnięcie. Hello, chleb jest już upieczony. Słuchajcie, wyszedł naprawdę pyszny. Mógłby mieć odrobinę mniej soli, ale to akurat w ogóle nie szkodzi. Lepiej troszeczkę za dużo w kwestii chleba niż mało. Jest o, z takimi fantastycznymi dziurami. O, smakuje naprawdę super. Go trochę nie ma, bo z moim mężem oczywiście musieliśmy nadpróbować. I oczywiście nie jest to chleb, który ja bym mogła jeść codziennie. Na śniadanie, na kolację. Nie, ale od czasu do czasu w ramach tego, że to zdrowsze, można. Jeszcze nie mam wyczutego tego mojego piekarnika, z racji tego, że to jest stary, nowy piekarnik, prezent od siostry, bo ona sobie kupiła nowy, a mi się akurat zepsuł. Jeszcze go do końca nie wyczułam, ale chleb właśnie upiekł się świetnie. Nie wiem, czy to jest zasługa tego, że jest bez mąki. Być może. Ja przeważnie piekłam w moim starym chleby. No minimalny zakalczyk zawsze musiał być. Także idę jeść. <laughs> I do zobaczenia. Hej, hej, jest dzisiaj wtorek, czyli jak zwykle minęło masa multum dni od momentu, kiedy ostatni raz dla Was nagrywałam. Miałam szczery zamiar usiąść wczoraj i pogadać sobie trochę do kamery, czyli do Was, ale miałam tak senny, taki jakiś rozmemłany dzień. Nie wiem, czy to spowodowane było tym, że zaświeciło słońce. Może, bo ja jestem człowiek mroku uwielbiający jesień, zimę. Zaświeciło słońce, poczułam się senna cały dzień, po prostu marzyłam tylko o tym, żeby położyć się do łóżka i przykryć kocykiem i spać. No, nie mogłam niestety, gdyż <laughs> większą część dnia szukałam na przykład tej oto maskotki. Jest to pan Jajco. Aktualnie ulubiona zabawka moich dzieci jest to Squishmallows. Chociaż mi przypomina jajko sadzone. Mi przypomina jajko sadzone. I dla moich dzieci też jest jajkiem sadzonym. Jest panem jajcem. Znalazła się u nas pod łóżkiem. Nie wiem, co tam robiła. Ogólnie to co? Mamy wtorek, a ja wczoraj zapomniałam o tym, może przez to rozespanie, być może na pewno, <laughs> no ale zapomniałam o tym, że byłam umówiona z moją panią manikiurzystką na paznokcie. Przypomniał mi o tym mój mąż, bo ja jak gdyby nigdy nic pojechałam załatwiać swoje sprawy na miasto, poczta, sklep, Biedronka i ogólnie takie, takie. I w momencie na szczęście, kiedy wracałam, zakręcałam, już byłam pod naszym blokiem, dzwoni do mnie mój mąż, hej, hej kochanie, czy wiesz, że masz dzisiaj paznokcie? A ja...
Przeproś, zrób kawę, podaj ciasto, bardzo cię proszę, ja za chwileczkę będę. Nie wiem, jak to się stało. Zawsze pamiętam o wszystkich terminach, ale no mówię. Przez ten wczorajszy mój osłabiający dzień było jak było. Paznokcie na szczęście zrobiłam. Są takie. Ładnie sfokusujcie. Tak. Są czarne z delikatnymi drobinkami skrzącymi się, takimi błyszczącymi i z cyrkoniami. Wszystkie. <clears throat> Trochę zaczerpnęłam inspirację od Kolorowe Love, bo tak chyba teraz nazywa się kanał Sylwii. Pozdrawiam, jak oglądasz. I myślę, że kolor czarny jak na koniec zimy będzie idealny. Chociaż koniec za koniec wybieramy się jeszcze do Karpacza na ferie. W tym roku moje dzieci mają ferie jako ostatnie z tej całej kolejki. Mam nadzieję, że jeszcze trochę śniegu będzie. No, <laughs> oczywiście jakiegoś vloga stamtąd nakręcę i pokażę, co warto zobaczyć w Karpaczu z dziećmi. Ogólnie, a propos podróży z dziećmi, bo my z dziećmi wyjeżdżamy bardzo dużo i bardzo często, bo nie widzimy powodu, dla którego mielibyśmy zrezygnować z podróży i z wyjazdów, dlatego że urodziły nam się dzieci. Przecież one tak samo chcą zwiedzać, poznawać świat, widzieć wszystko. No to, że są trochę innymi podróżnikami i że trzeba zwracać uwagę na inne rzeczy, kiedy podróżuje się z dziećmi, no to to jest oczywiste. No, jeżeli ktoś mówi, że jego życie w momencie urodzenia dziecka nie zmieniło się nic, to kłamie albo po prostu zaklina rzeczywistość. Tak tu patrzę na moją bluzę z Friendsami. Jest jedna z moich ulubionych, ogólnie serial Friends to kocham i uwielbiam. Na Comedy Central, kiedy włączamy sobie czasem, żeby tak wieczorem coś poleciało, to bardzo często właśnie lecą Friendsi. Zawsze, ale to zawsze śmiejemy się z tych żartów i możemy to oglądać bez końca. <clears throat> Coś mi siedzi na gardle. Znowu dzisiaj mam zamiar upiec keto chleb, bo wyszedł pyszny. Pół zjadłam ja, pół zjadł mój kochany mąż. To chyba <laughs> świadczy o tym, że jest całkiem dobry. Tylko tym razem już nie będę go posypywała taką ilością ziaren, bo one później przy krojeniu się opadają. No, tak jakby jest trochę strata tych ziaren w stosunku do posypania i tego, co się zjada. Ale naprawdę był fantastyczny. Polecam gorąco. Jeanette Kaleta. Aha, i co mogę powiedzieć więcej? Bo tak się zastanawiam. Jutro będę najprawdopodobniej robiła sobie farbę włosów, a raczej mój domowy fryzjer mi zrobi. Wybrałam tym razem chyba piaskowy blond, a potem dopiero mam zamiar nałożyć tą co zawsze, czyli mroźny blond, bo już się troszeczkę zmyły. I co?
I w sumie to nie wiem, co by wam powiedzieć jeszcze. Chyba czas najwyższy zakończyć tego vloga, bo ja nie lubię tak gadać, gadać, aby gadać. Chociaż nie, no dobra, lubię, ale <laughs> w momencie, kiedy patrzę na siebie w kamerze, to trochę dziwnie wychodzi. No także żegnam się serdecznie ze wszystkimi i co, proszę o jakąś łapę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnym vlogu.